Razem ze mną Rolands Freimanis, epicki mecz, prawdziwy thriller. W takim meczu decydują detale. No właśnie, co było dzisiaj najważniejsze? Epic game, real thriller. I know that the, in the game like this, uh, deta- details are decisive. What was most important?
I mean, the both teams play like it's supposed to play semi-final, two overtimes. Crazy game. I think the best game this year in P L K for sure. Details, uh, just, uh, fighting, you know, team spirit, uh, fighting, trusting each other, you know, being together. This is the thing, how you can win the cup, being together, you know, trust each other, trust what we are doing, and this is the right way. And I think today we win, we are happy, we go to final. It's my third final. I'm good, I'm happy.
Rolands mówi, że oba zespoły zasłużyły na brawa, dwie dogrywki, epicki półfinał. Mówi, że to najlepsze spotkanie w tym sezonie, jakie było w P L K. Co zadecydowało? No bycie razem, ufanie sobie, to jest ważne, walka, no to właśnie bycie jako jedność. Tak się wygrywa puchary, to trzeci finał Rolandasa, Rolandsa i myślę, że wie, o czym mówi. No właśnie, rzucał trójki w dogrywce, był taki spokojny. Jak to się robi? Uh, You, you shoot three pointers in overtime. You look so calm. How is that?
Uh, I don't know, it's just experience, you know. The team trusts me, you know. I know I've been missing all the time, all the year. I have, I have bad season, but, uh, team trusting me, and today I deliver finally. And it's, it's supposed to come one day, and today, thank God, it came.
Rolands mówi, zespół mi ufa, to najważniejsze. Ten sezon nie był do mnie, dla mnie najlepszy do tej pory, ale teraz zacząłem trafiać, zespół mi ufa. Myślę, że to też doświadczenie za tym przemawia i cieszę się, że przyszło w odpowiednim momencie. No to zapytam, jutro finał ze Startem, co myśli o tym meczu. Tomorrow you play against Start, what do you think about this game?
It will be a tough game. They are home. They are, I think, rested more. We just played two overtimes, but we'll see. It's gonna be a fight again. Uh, we'll see. We try to recover. They are they're playing good, really good. So gonna be interesting game, but we cannot wait. You know, we wanna win it. They wanna win it. So let's see who, who gonna get it.
Rolands mówi, no grają przede wszystkim u siebie, mają też więcej czasu na wypoczynek. Znowu będzie, znowu szykuje się walka. My chcemy wygrać, oni chcą wygrać. No myślę, że nie trzeba Państwa zapraszać na to finałowe spotkanie.
Przeszczęśliwy.